Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Come and get it one more time. Whoa. If you wanna lose your mind, whoa. Come and get it one more time. Whoa. If you wanna lose your mind, whoa. Come and get it.
Witam wszystkich w FIFA World.
Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie.
Tak, ja też się cieszę, że kurwa słyszę ten zajebisty duet.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Szpaku Szejrenowicz. Jedziemy z meczykiem.
Pierwsza akcja w tym meczu właśnie przed nami.
Mam nadzieję, że połączenie będzie dobre, bo jak mogliście zauważyć po loadingu, gram z jakimś turasem.
Dan Welbeck.
Na razie połączenie jest dobre. O, o, o!
Robi się niebezpiecznie.
Biegnij, biegnij, biegnij!
Skuteczna interwencja i znowu będzie.
Nie, nie ma piłki, bo ja mam piłkę.
Tracą piłkę.
Kurwa!
Ładnie wymyślone podanie.
Teraz! Strzał!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego.
No i czekamy, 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 czekamy. No.
Dobra, czy to wykorzysta?
No czy to wykorzysta?
Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika.
Kurwa!
No i mamy straty.
No, no shit, Sherlock. Nie podaj mu.
Ma możliwość zagrania na prawą stronę.
Ej no, jak to? Boże! Kurwa, gościu. Z takim składem.
Nie jest sam. Dobra wymiana podań. Uderzenie w stronę bramki.
Boże! Co się dzieje z tym przełączaniem tych zawodników?
Będziemy mieli teraz rzut rożny.
Jest takie denne, że ja pierdolę.
Przytomne wybicie przez uderzenie.
No!
Piłka wychodzi za linię bramkową i wznowi bramkarz.
No kurwa, ten to... <laughs> Kurwa, on tam leży, zwijał się z bólu, nawet... Coś nie chciał. No.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy.
Biegnij, Welbeck! Biegnij, Welbeck! Nie lubię piłki.
Giuseppe Rossi. Strata w ataku.
Giuseppe z Rosji, kurwa.
Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny.
Chyba. Lecisz, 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 lecisz!
Przechwycili przeciwnicy.
Kurwa! No eto, no! Ja pierdolę. Jaki z niego bot. Szczęsny!
Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście i zarządzanie bezpieczeństwo.
No a jak? Co to za przecinki? Turasie, co ty włączasz kurwa tam za ściąganie, nie wiem, pornosów czegokolwiek?
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Co Turasy pornosów chyba nie oglądają.
A teraz przy piłce.
No a jak? To jest Żeto, to jest Żeto, to jest Żeto. GOL!
Czy to wykorzysta? No!
O kurwa mać!
Piłkę przestrzelił nad poprzeczką.
Eto! Ja pierdolę, ale że zjebnął.
No, błąd, strata. No i partnerzy podążają z pomocą.
Ej no! No kurwa! I tak właśnie kurwa większość meczy się kończy w FIFA World. Ale patrzcie, oni tam biegają, widzicie, widzicie? Patrzcie. Jakie serwery? Ej! Dobra, jebać to! Jedziemy jeszcze raz, Boże! Boże, kurwa. No jak? Dobra, zaczynamy siódmą ligę jeszcze. O Boże, jej! Naprawcie to! A co, zobaczycie całe moje menu. Gość ma taki strój. No pod... Jak on też zmieni strój, to ja mu jebnę. No. Boże, co to za skład? Bojana znam, Iago Aspas, Rafinha, Melo, Gustavo, Diab też, Adriano Brown. Brayford i Bywater. Tych dwóch... No, tych dwóch tylko nie znam. Picaro 2015, kurwa, gości, ale to nie I nazwa swoją drużynę FC Porto. A z Porto ma kogo? Nikogo. Rozpierdalają mi ludzie, którzy kurwa nazywają swoje drużyny, nie wiem, Bayern Monachium, FC Porto, Borussia Dortmund. Tylko ciekawe, czy z tym gościem się połączę. Te serwery EA. Boże święty. Łączy się, łączy się i coś się połączyć nie chce. Cisza i cisza i nic. I nic, i nic, i nic. Spojrzę sobie po zawodnikach. Ja Aspas, Bojan.
Odpierdala mi. Chyba jednak się nie połączy. No nic. Będę musiał przerwać ten materiał. Miał być rage na FIFA. Będzie pośmiewisko z FIFA World. Bo to, co oni odwalają, zboża się Boże. Myślałem, kurwa, że na Steamie są niezłe jazdy z serwerami i tak dalej. Ale pod względem serwerów EA po prostu robi jazdę. Need for Speed World to serwery kurwa też chodzą jak traktory. A tutaj to <laughs> wypierdalać się z meczu po, nie, 5 minutach. Nawet nie patrzyłem, ile było minut tamtego meczu, ale kwadrans pewnie minął. A teraz tutaj, jak widzicie, kółeczko ładne się kręci i kręci. A ja się będę kręcił razem z nim. O, czekajcie, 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 uda się, uda się, uda się. Nie. Nie wiem robić takiego małego kółeczka, ale zrobię obok, może się uda, może się uda, może się uda. 3, 2, 1. No. Boże, jak tego oko szybko robię. Nie, nie udało się. No. Ta gałka też nie chwytaje, bo to miało być kółko. Pozycja wokół zawodników. Bojan, to jest kurwa dobry piłkarz, nie powiem. Ostatnio jak raz piznął bramkę, to po prostu stadiony światła. I za tamtą bramkę na pewno dostał złotą kartę. To jest bankowe. Overalla by dostał, nie wiem, 80 i złota karta. A tak to co ma? Lekko, nie wiem, czy to jest lekko złoty. To są złote karty. Felipe Melo, Gustavo, Maicon. I sami Brazylijczycy! Nie, to jest jeszcze... A, to zły. To po drugiej stronie. Rafinha, Adriano. Też Brazylijczycy. I co? I nie mają złotych. Bo są do dupy, bo są z Barcelony, Barcelona, Barcelona, Barcelona. Southampton, West Brown, Iago Aspas, Sevilla, Bayern, Stoke City. A ten to kurwa nie wiem skąd gdzieś.
Ten. Skąd znam ten herb? Ale za chuja nie wiem skąd. No. Dobra. Przestanę pierdolić głupoty, bo ten mecz nie dojdzie do skutku. Ale czyja będzie potem wina? Moja. Dobra, to ja przerwę ten mecz. I wracamy następnym. No, i jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że tym razem mecz jakiś się odpali. Bo inaczej nie ręczę za EA. Nie ręczę za nim. Chciałem wam pokazać jakikolwiek mecz. O! Gościu ma fajne stroje. Juventus Turyn. Zobaczmy co skład. Uuu, niezły. Ivica Olić, Ramos, Adrian oczywiście. Dalej Werner, Gerhard, Bender. Jeszcze bałem, że to jest Bendtner. Bellarabi, Jung, Papadopoulos, Santana, Ogo, Benaglio. Czyli sama Bundesliga. Kurwa, ale awatar gościa to jest po prostu masakra, no. Jakaś świnka, kurwa z... Dobra, już nie powiem. Nie będę się powtarzał.
Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I oczywiście Musiel wita was też.
Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl.
No a jak? W moim wykonaniu to będzie po prostu znakomity mecz.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania.
A, zobaczycie tutaj mistrzostwo.
Może strzelać.
Ej.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Panie! Ej, co to wywracasz mojego, kurwa?
Teraz.
Patrzcie to! Patrzcie tego speedowca! Normalnie, kurwa, Aaron Lennon, Lennonki. Kurwa, strzały Welbecka był po prostu...
A i teraz strata.
To było po prostu mistrzostwo. No kurwa!
Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu.
Welbeck! To po prostu był taki popis.
Złe podanie i strata w pola.
Dobrze, Clahill. To jest mój Gary Clahill. Ale nie dlatego!
Dobrze teraz uzyskali piłkę
No, kurwa, nie miało mi się już przyłączać. Ja pierdolę, jej!
Ivica Olić.
Iwicia Olić.
Czy to wykorzysta? Jest okazja?
Iwica Olić. Kurwa.
Rzut rożny.
To jest Iwica. Czy tam Iwicia? No to tak przeczytał, że Iwica Olić. O.
Zagranie głową.
Nie!
Szkoda. Daleko od bramki. Powinien był trafić z tego miejsca.
Nie! Nie będę mi trafiać goli! No. Patrzcie to! Patrzcie to!
Ma do kogo podać.
O! No! Kurwa!
No, partia
Ja pierdolę, co tam się dzieje? Jagielka, biegnij!
Dobra piłka, teraz do kolejki.
Nie!
O la la, jaka bramka!
Nie, jaka bramka, bullshit! Bullshit, a nie bramka! Mój to był faulowany, no kurwa, sędzia! Ej, gdzie ta kamera wędrowała?
To jak to on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
<laughs>
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy.
Aj, shut the fuck up!
Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
Dupa, nie weź się w tempo.
Ma do kogo podać.
O. Właśnie widzę, kurwa, jak ma do kogo podać.
Daniel Dobra interwencja obrony.
Eee! Nyga?
No, musi być
Gol! Ale petarda! Eto! Patrzcie, ta noga, ta noga, tą nogą! Pizgam takie bramki. Zobaczmy, zobaczmy, czy na pewno ta noga? O kurwa! Po prostu kopniak rodem, kurwa, z jakichś filmów. Kung fu, nie kung fu.
Lars Bender, ależ precyzja, niesamowite zagranie.
O, Eto. No, zagraj! Ej, co to za... No nie! Znowu mnie rozłączy! Znowu mnie rozłączy! Jej! Pozwólcie mi dokończyć mecz! Błagam! No bo kurwa! Ja pierdolę, no! 1-1. Nie zaliczyło mi tego meczu! Nie zaliczyło mi tej bramki! Nie, bo po co, kurwa? Jeszcze Eto'o, kurwa, bez kontraktu! Mam w ogóle kontrakt? Mam, ale... No dobra, Eto'o po tej bramce, którą piznałeś przed chwilą w tym meczu, którego chuje mi nie zaliczyli, dostanie już kartę. Mam nadzieję, że teraz skoczy jakiś mecz. Come on! Chociaż ten jeden, jedyny meczyk chcę, kurwa, skończyć! O, może być ciężko. Balotelli. Kurwa, Giovinco. Ten jak ma speeda w tych nogach jak kurwa pierdolony Messi. Oczywiście mówię o Messi, ale wiecie. Wiecie lub nie, ale ja go kurwa nie lubię. I tyle. Gości ma zajebiste zgranie, nie powiem. Ale Balotelli to jest z Milanu już. Już, bo...
Kłaniam się Państwu. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami piłkarski spektakl i mnóstwo emocji.
Ja też mam Balotelliego, ale niestety siedzi na ławie.
Gdzie mi lecisz, balo, kurwa?
Szybko się pozbierają. Znowu są w posiadaniu piłki.
Nie ma, nie przepuszczę cię. Oje. Patrzcie to, teraz, zobaczcie tą akcję.
Przy piłce Eto'o.
Kurwa. Spalony.
Robi się niebezpiecznie.
Nie? Gol! Zupełnie taka sama bramka jak tamta. Kurwa, to jest Eto'o. To jest petarda, kurwa.
Skuteczność godna
No co, kurwa, robisz pauzę? Nie rób pauzę, tylko gramy, kurwa. No co jest, kurwa?
poza...
No nie! Kolejny. To już, kurwa, dzisiaj trzeci mecz! Ale... Zaliczyło jako wygraną! Aaaa! Kurczę, tylko 70 ekspa, zaliczyło jako wygraną. Dobra. Ludki, pizgamy jeszcze jednego mecza. Mam nadzieję, że w końcu jakiś dogram do końca, ale to bramka, kolejna... <clears throat> Znakomita bramka. Nie, Eriksen, tu musisz dostać kartę. Kurwa. Zasługujesz na złotą. Czemu ja chwyciłem przed chwilą myszkę i zrobiłem tą myszkę, jak mogłem zrobić w napadzie? Kurwa, ja nie wiem, co robię. Dobra. Chuj! Lenonka zmienimy za... Zobaczcie, ja mam <laughs> zawodników bez kontraktów. John to na razie poczułaś? Ej, nie mam żadnego. Chyba, że mam kogoś. Wójcicki! Ja co na to, żeby pisać Wójcickiego, tak dla beki. <laughs> A co mi tam? Wójcicki sobie poradzi, kurwa. Tak. Wójcicki sobie poradzi, powinien dostać złotą kartę, kurwa. Wczoraj Zawisza ładnie wygrał. Znaczy wczoraj. O! O! Fuck! To się kurwa wpakowałem. Jakie legendy? Gdzie ty tu widzisz kurwa legendę? Bo ja kurwa nie... Pardon. Bekłem się. Bo ja tu kurwa nie widzę żadnej legendy. Żadnej. Chyba że w nazwie masz. Tylko kurwa źle to napisałeś. Gennaro Gattuso inaczej się pisze. No gość ma Gennaro. No fuck. Dobra.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Wójcicki, poradzisz sobie! Jedziemy!
Na kapitalny mecz.
O kurwa, la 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 lagi i. Wyciski, biegnij! Biegnij! Masz speeda w nogach!
Zagranie piłka poza boiskiem.
Dawaj! Speed, speed, speed! Dobra. Ja pierdolę, jakie la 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 lagi.
Piłkę przejmują rywale.
Kurwa mać. O, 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 o. Może coś się polepszyło.
Ramsey.
Nie. No to tak nie są jeszcze najgorsze lagi. Miewałem już gorsze. Lecisz Welbeck, lecisz, lecisz, lecisz Welbeck! No Wójcicki, no biegaj, no kurwa! Zepnij ten tyłek i biegniesz! Wybij!
Zatrzymany atak.
Wybij!
Szansa! No i mamy rzut wolny. W tej pozycji to może być groźne.
Bo? Za co rzut wolny? Przedtem nie zrobiłem ostrego wejścia, Boże.
Aj, niestety.
Jest!
Stracili piłkę.
I teraz Dobra, Eriksen, co ty kurwa robisz z przodu?
Strata i przy piłce rywale.
Czy tam powinien latać? Dopa! Nie ma. O, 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 Eto'o, Eto'o.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji.
Eto'o. Dopa, nie zabierzesz mi piłeczki.
Danny Welbeck.
I teraz! Eto'o!
A teraz Eto'o.
Eto'o!
Czy to wykorzysta?
Eto'o!
Szansa? Niesamowicie silny strzał Eto'o, ale bramkarz jest na miejscu.
Dobra, jest jeszcze łysza. Łysza.
Danny Welbeck.
O kurwa, łebek, nie! Ciepnąłeś to kurwa tak zajebiście, że aż kurwa spodnie mi spadły. <laughs> Nie! Nie! Brać go! Brać go! <laughs>
Jest gol!
Ja pierdolę, przez te lagi kurwa grać się nie da. No patrzcie, no kurwa nawet laguje jak... Boże! To tamten Tura z pierwszego meczu kurwa nie miał takich lagów jak ten gościu. No patrzcie, on cały czas biegnie i biegnie i biegnie i teraz się dopiero odwraca, ca. No patrzcie na lagi. Zapewne mnie nawet rozłączy. To jest pewne. Jak już widzę takie lagi.
Niesamowicie. Tak uderzyć, żeby piłka wpadła dokładnie w dolnym rogu bramki.
O Jezu, nie ze!
Pięknie wyciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresu.
No za... Dograć meczu nie mogę. No ale to teraz.
No, z tego miejsca można strzelać.
Niemożliwe, kurwa. Ramsey!
Może Eriksen!
Zdecydował się na strzał. Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Piłka opuściła pole gry.
Jest. Dobra. I teraz.
Będzie rzut rożny.
Kurwa, trochę chyba za lekko. No, za lekko.
Danny Welbeck.
Jednak! Ktoś doszedł do tej piłki.
Znakomity bramkarz.
Ej! Co pchasz, kurwa, mojego zawodnika, chuju jebany?
Wejście wślizgiem.
Dwa, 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 dwa.
Azpilicueta.
No kurwa! Ja pierdolę, jak to nie...
Przejęli piłkę.
Ej!
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Broni, ale piłka w grze.
Ja pierdolę, co za banda. Bym powiedział kogo, ale nie powiem, bo to nie są retardzi.
Sej.
No, Łebek, no! Kurwa, nie odwraca się, tylko tu miałeś biec po piłkę, debilo!
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Połowa tego meczu.
Mi się przynajmniej ten mecz uda zremisować.
Gary Cahill.
O.
Ramsey.
Lecisz! Lecisz!
Danny Welbeck.
Jest! Eto'o! Że po bramce to mi znowu nie, kurwa, nie ten. Nie rozłączyło. Eto'o! Tak! To jest moja maszyna do strzelania bramek. Patrzcie tą bramkę.
Doprowadzają do wyrównania.
Ach, to było cudo. O! Ukończyłem jakieś... Dostałem jakąś paczkę. Tylko ciekawe z czym.
Co za precyzja, świetnie podcięta piłka.
O kurwa. Nie wiem, tam jest wyciski.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Dałem go dla jaja, kurwa nie zauważyłem przeciwko komu gram.
Będzie miał okazję na dośrodkowanie.
No co się bawisz tą piłką, kurwa, sam? Panie sam. No i co zrobiłeś? Boże, to są jeszcze gorsze lagi niż przedtem. Co to ma być?
Dobra interwencja, blokuje centrę.
Kurwa, taniec FPS-ów!
Dobrze teraz wyłupali piłkę rywalowi.
Dobra, musimy dociągnąć ten mecz do końca w takim stanie, jaki jest.
Nerwowo, ale skutecznie przerywa tę akcję.
Musimy jakoś dociągnąć ten mecz. To oczywiście w remisie!
Za szybko stracili. Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Lecisz! No!
Drużyna przeciwna przejmuje.
Alighieri!
Dante.
Kurwa!
Dobre podanie. Czy to wykorzysta?
Jest. Udało się.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
The fuck. Dobra.
I lecisz! Chyba że widzę coś tam. Widzę coś zwanego... Eriksen! Eriksen!
Czy to wykorzysta? Strzela!
Dobra.
Piekielnie silny strzał, ale broni.
Dobra, że teraz ciepnąć Eriksen.
No i mają rzut rożny. No i znowu za piłkę.
No kurwa, mieliście uderzać, a nie staliście, gapiliście się na tą piłkę, kurwa.
Czy to wykorzysta? No błąd, strata.
Dobra, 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 dobra. Powrotem, spokojnie. Easy.
Zatrzymany atak. Czeka na nadbiegających kolegów.
Jezus Maria! Będzie bramka!
Czy to wykorzysta?
Uff.
Jest okazja.
Fuck!
Daniel Welbeck. Świetna obrona.
Jakim cudem mi tam wtedy zlagowało? Boże, kurwa, gościu. Dobra, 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 biegnij, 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 biegnij.
Dobrze, rozejrzał się, ma do kogo zagrać.
Wójcicki! Wójcicki! Tego strzeli bramkę tam po prostu jedne.
Ładnie podał. Czy to wykorzysta?
No. To byłoby, kurwa, zbyt piękne, jakby Polaki to jeszcze, kurwa, z brązową kartą w FIFA World strzelił bramkę.
Jest szansa. Strzała prosto w rywala.
Kurwa! Ale nigdy nie mów nigdy.
Już blisko pola karnego.
Może jednak się uda. O, ale mnie wymanewrował. Dobra, do kogo to było? O, Sahin, gdzie ty, kurwa, pizgasz, panie?
Nuri Sahin. Byłoby niebezpiecznie, gdyby spudłował.
Co, kurwa, do swoich kumpli turasów pizgałeś? Do swojego grzyba?
Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe.
Kurwa, były rozstrzygnięte, gdyby nie było lagów.
Mecz wciąż nie jest jeszcze No po stracie znowu są poza piłką.
No patrzcie, no kurwa, od czasu do czasu są takie lagi, że to...
Odegrał ponownie piłkę.
No.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Nie! Jest! Jest!
Wykorzysta.
Jest!
Strzela! No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis.
Bo to jest fajtłapa i tyle.
Jak on mógł tak spudłować? Po dobrej indywidualnej akcji, tak marny strzał.
No tak, marny strzał, a teraz patrzcie, jak piłka leci. Nawet piłkę zaczęła lagować.
Powstrzymali rywali znowu w
Wypierdalaj! To jest moja piłka!
Jak zakończy się ten pojedynek?
Ja pierdolę, co się te lagi? Dobra! Brawo panowie!
Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu.
Brawo! Remis!
Sędzia zakończył to spotkanie.
Szczęsny! Dostaniesz kurwa tysiące braw!
Tak, to był wyrównany mecz.
Prawda, żadna ze stron nie miała zdecydowanej przewagi.
Ja też dziękuję panie Włodku, panie Darku.
Włodku, dziękuję za wspólną relację.
Panie Darku, my też możemy wejść?
Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.
Jest! Udało się zremisować, Boże. Boże, przy takich lagach. Dobra.
Nie. Po tych meczach, co widzieliście. Czekajcie, może jeszcze otworzyłem paczkę. Co wy na to? Uda się? Otworzyłem paczkę? Weekend Premier League! Różna. Zobaczymy, co będziemy w paczce. Normalnie, kurwa, unboxing. Unboxing, tak. Otwieranie paczki zupełnie, kurwa, jak niektórzy ci inni let's playerzy nagrywając głównie z FIFA. Co mam? Kontrakty! <laughs> Przynajmniej coś. Będą kontrakty dla tamtych zawodników. Dobra, wysyłam wszystko do klubu. A jakie to są paczki? Złota paczka. Nie, nie będę kupować. Paczka rzadkich zawodników, sami wszyscy jesteście rzadcy, ale liczą się dwa mecze rozegrane. Przynajmniej dwa, Boże. Jej, coraz gorsze mają te serwery. Dobra. <clears throat> Mnie trochę już gardełko boli. Słyszeliście pewnie, jak się wydzierałem na nich, nie? No. Jak się uda, to może nagram coś jeszcze z FIFA World. Może jakieś kolejne moje rage. Na pewno będą to rage na serwery. Tak więc, trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.